Jak ktoś tyle braw dostaje za nic, to nie jest dobrze. Nie jest dobrze. Bardzo się cieszę, że jestem z wami. Wasz widok przypomniał mi taki ważny moment w moim życiu, kapłańskim już. Myślę, że miałem 3, może najwyżej 4 lata kapłaństwa, jak biskupi posłali mnie na Syberię do Polaków, którzy tam pracowali i budowali fabrykę w Tobolsku i to byli sami mężczyźni. To znaczy gdzieś było do 1000 mężczyzn i 10 kobiet. I muszę wam powiedzieć, że wyspowiadać w 3 tygodnie 1000 mężczyzn to jest to wyzwanie życiowe. I bardzo sobie cenię tamto wydarzenie. Myślę, że uczyło mnie słuchania człowieka w bardzo konkretnych, wcale nie najłatwiejszych sytuacjach. Każdemu księdzu życzę takiego spotkania. Więc cieszę się, że z wami jestem i że mogę sobie też przypomnieć tamto wydarzenie z mojego życia. <clears throat> Mówię jako ostatni, więc podejrzewam, że już wszystko, co ważne, było powiedziane. Ale chciałbym od siebie dodać kilka słów na temat tego powołania mężczyzny i chciałbym to uczynić, przywołując postać ważnego mężczyzny, młodego chłopaka, który zmarł mając 24 lata, ale Kościół widzi w nim wzorzec, no zwłaszcza dla młodych mężczyzn. Jego postać była szczególnie przypomniana przy okazji Światowych Dni Młodzieży w Krakowie. Więc zaraz do niego dojdziemy, ale zanim to chcę powiedzieć najpierw rzecz najważniejszą. Słuchajcie, chrześcijaństwo zna tylko jedno powołanie.
Jest tylko jedno powołanie w chrześcijaństwie i to jest powołanie do miłości. Chrześcijanie nie znają innego powołania. Jedno jedyne powołanie mężczyzny, kobiety, dziecka, młodego człowieka, dojrzałego człowieka, starca. Jedno jedyne powołanie to jest powołanie do miłości. Osoby, która żyje w rodzinie, osoby, która żyje samotnie, osoby, która żyje w kapłaństwie, osoby, która żyje w zakonie Paulinów. Jedno, jedyne powołanie to jest powołanie do miłości. Wszystko inne w Kościele jest formą, sposobem, ale zawsze idzie o to samo ostatecznie, to znaczy powołanie do miłości. Takie jest powołanie mężczyzny. To jest wpisane w pierwsze zdanie Biblii o mężczyźnie. I to dobrze wiecie, jak to zdanie brzmi. Nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. Nieraz się zastanawiałem, no bo co? Nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam. No bo co? No bo sobie nie ugotuje. No bo sobie nie wypierze. No bo sobie nie posprząta, tak? Akurat muszę powiedzieć, jestem z takiej rodziny, gdzie tata wszystko robił. I było nas dwóch braci, nie mieliśmy siostry, więc my też musieliśmy wszystko robić. Nie o to idzie. Zrozumiałem, jaka jest treść tego nie jest dobrze, jak czytałem kiedyś regułę napisaną przez świętego Bazylego dla pierwszych mnichów na wschodzie. <clears throat> I w tej regule święty Bazyli zwraca się do potencjalnego pustelnika. To jest bardzo ciekawe, bo Bazyli sam przez jakiś czas prowadził życie pustelnicze, miał doświadczenie bycia samemu. Potem jednak proponował wszystkim, którzy wybierali taki sposób życia, dzisiaj powiedzielibyśmy życia zakonnego, proponował raczej życie we wspólnocie. Nie dłużej, ale we wspólnocie. Dlaczego? To dlaczego zawarł w takim pytaniu skierowanym do pustelnika? A ty, pustelniku, komu umyjesz nogi? I komu ustąpisz miejsca przy stole?
Rozumiecie, dlaczego nie jest dobrze, żeby mężczyzna był sam? Jest niedobrze, bo nie ma komu umyć nóg. Nie, że nie ma nikogo, kto by mu umył nogi. Tylko nie ma nikogo, komu by umył nogi. I nie ma nikogo, komu ustąpiłby miejsce przy stole. Jeśli chcesz myśleć nad swoim powołaniem w sposób poważny, to zadaj sobie pytanie, dla kogo żyjesz? Dla kogo żyjesz? Wtedy dobrze widzimy, że miarą naszej dojrzałości jest to, że jesteś, tak jak przed chwilą mówił Antek, dojrzałym ojcem, że jesteś dojrzałym mężem. Nie? Zwłaszcza to powołanie do ojcostwa. Bardzo się cieszę, że Antoni o nim mówił. W ogóle lubię, jak Antoni mówi o ojcostwie. Ma bardzo piękne doświadczenie ojcostwa. A to jest kluczowe doświadczenie też dla tych, którzy w Kościele są księżmi. Nieraz księża rzucają sutanny, odchodzą z kapłaństwa, nie mogą zmierzyć się z takim charyzmatem ważnym, który się nazywa celibat. Nie? Gdzie mają problem? Jakim charyzmatem jest celibat? Celibat jest charyzmatem miłości. Możesz w Chrystusie być oblubieńcem Kościoła i możesz być w Chrystusie ojcem. Celibat jest duchowym ojcostwem. Jak ktoś tego nie odkrył, to dla niego celibat jest negacją. Negacją się nie da żyć. Możesz żyć miłością, którą odkryłeś, miłością swojego życia. Nie? Pokaż mi swoją miłość. Pokaż mi, dla kogo żyjesz, to ja ci powiem, jakim jesteś mężczyzną. Ja ci powiem, jakim jesteś człowiekiem. Tylko pokaż mi swoją miłość. Nie pokazuj mi nie wiadomo czego, stopni, ukończonych fakultetów, uzyskanych kwalifikacji. Nie pokazuj mi domu, który postawiłeś, pokaż mi, kto tam żyje. To nie jest proste. Są takie rejony w Polsce, jak się wizytuje, biskupi to mają do siebie, że wizytują rozmaite przestrzenie.
To jak byłeś tam 10 lat temu, to teraz nie jesteś w stanie tych terenów poznać. Nie? Powstały fantastyczne domy, nieraz dwupiętrowe. Przed każdym z tych domów niezwykle piękny, zadbany ogród. Nie? Obok garaż, który wygląda jak osobny dom. Nie? Wszystko to jest. I wiecie, jest potężny dramat, bo tam w środku są dzieci, które dorosły bez ojca, czasami bez rodziców. Obojga. To są bardzo konkretne rzeczy. Pamiętam jeszcze z tego czasu, kiedy byłem biskupem pomocniczym w Krakowie, nie? Jeden z najpobożniejszych terenów w Polsce, Orawa. I na Orawie procent tak zwanego eurosieroctwa sięgał 85. 85%. 85 dzieci na 100 nie miało doświadczenia pełnej rodziny. Nie pokazuj mi, że wywaliłeś dom taki na 3 piętra. Pokaż mi rodzinę, którą tworzysz. Kogo kochasz? Kogo kochasz? Nie? Jak odkrywamy to, że naszym powołaniem jest powołanie do miłości, to wtedy też odkrywamy, że jesteśmy wezwani do życia na całego. Wtedy tak naprawdę żyjemy na całego. Dlatego, że wiecie, miłość to jest postawa, która obejmuje całego człowieka. Nie kochasz połową siebie, albo nie kochasz ćwiartką siebie. Jak kochasz, to cały, jak kochasz, to na całego. W teologii się podkreśla, w teologii moralnej czy w etyce, że miłość jest jedyną cnotą, która nie wymaga umiaru. Każda inna cnota wymaga umiaru. Nie? Na przykład pracowitość wymaga umiaru, nie wiem, czy wiecie o tym. Z drugiej strony taka cnota jak zdolność do odpoczynku też wymaga umiaru. Tak. Tak. Każda cnota wymaga umiaru, tylko nie miłość. Miłość jest jedyną cnotą, która nie zna umiaru. Miłości idziesz na całego. Miłości przekraczasz wszystkie granice możliwe, nie? Więc żyjesz na całego. To się mieści w tym sławnym powiedzeniu świętego Augustyna, które brzmi: kochaj i czyń, co chcesz. Kochaj i czyń, co chcesz. Nie? Możesz iść na całość.
Byle motywem była miłość, byle postawą była miłość. Kochaj, czyń co chcesz. Tak dochodzimy do tego człowieka, o którym chciałem trochę dłużej powiedzieć. To jest Pier Giorgio Frassati. Chłopak, który umarł w roku 1925, mając 24 lata. Umarł na chorobę Heinego Medina, którą się zaraził, pielęgnując ubogich w Turynie. Właśnie Pier Giorgio mówił tak, że interesuje go życie, a nie wegetacja. To jest człowiek, który miał w życiu pasję, który w życiu kochał. To mówił, interesuje mnie życie, a nie wegetacja. To napisał w jednym z ostatnich swoich listów. Za chwilę potem już umarł. To jest list z lutego 1925. Życie, a nie wegetacja. On chciał żyć na całego, on chciał żyć radykalnie, on chciał żyć skrajnie. Należał do rozmaitych organizacji, które dość często współtworzył w kościele, poza kościołem. Niektóre z nich domagały się tego, żeby funkcjonować we wspólnocie pod jakimś kryptonimem, pod jakimś tam wymyśloną specjalnie dla siebie nazwą. Dwie, których używał w odniesieniu do siebie, tak przedstawiał się, są dość szczególne. W jednej z tych organizacji przyjął kryptonim Savonarola, a w drugiej przyjął Robespierre. Savonarola z Robespierrem w ogóle niewiele mają wspólnego. Myślę, tyle to każdy z nas zna historię, ale jedno mają wspólne. To byli goście, którzy nie znali umiaru. Nie. Jeden żył absolutnym radykalizmem w chrześcijaństwie, a drugi żył absolutnym radykalizmem przeciw chrześcijaństwu. Ale jeden i drugi byli osobami, którzy nie szukali w życiu takiej drogi pośredniej. I te przydomki, które on sobie przybierał, pokazują jego ideał życiowy. Idziesz na całość. Nie interesuje cię jakaś przeciętność, nie interesuje cię średniactwo. I chciałbym przez chwilę o nim pogadać, bo ludziom się często wydaje, że wiedzą, kto to był Pier Giorgio Frassati. To znaczy zwykle wiedzą tak, że był młody, że był przystojny, że chodził po górach i że palił fajkę. Wiecie, skąd to wiedzą? Z jednego zdjęcia.
Jest jedno sławne zdjęcie Pier Giorgia, to jest właśnie takie, jak stoi na szczycie górskim, obok ma odłożony czekan, nie? Młody chłopak z taką miną zdobywcy, no i ma fajkę. Jak była beatyfikacja Pier Giorgia, to z tego zdjęcia zrobiono obraz beatyfikacyjny i oczywiście wyretuszowano fajkę. Nie? Znaczy, nie wiem dlaczego, ale fajka nie pasuje do świętego. Tak orzeczono w Watykanie. Nie? Przedziwne. Nie żebym palił fajkę, ale znam kilku świętych, którzy palili papierosy. Nie? Na przykład święty brat Albert. On palił jak smok. Wracamy do Pier Giorgia. O nim ludzie wiedzą tyle, bo widzieli jedno zdjęcie. Natomiast kiedy zbliżały się Światowe Dni Młodzieży w Krakowie, to wtedy wznowiono w języku polskim i namawiam was na to, znajdźcie, poszukajcie jedną jego biografię, pierwszy życiorys Pier Giorgia, napisany przez jego siostrę. I siostra napisała życiorys swojego brata w takim duchu pewnej pokuty i wynagrodzenia, bo kiedy Pier Giorgio umarł, to dopiero wtedy rodzina zrozumiała, z kim żyła pod jednym dachem. Żyli z nim 24 lata, nie mieli bladego pojęcia, że żyją ze świętym. Dopiero kiedy umarł, odkryli to i ona napisała jego życiorys także po to, żeby jakoś zadośćuczynić swojemu bratu za to, jak dalece był przez własną, najbliższą rodzinę zaniedbywany i nierozumiany. I druga książka, która też wyszła przy okazji Światowych Dni Młodzieży, to są listy Pier Giorgia Frassatiego. On pisał listów bardzo dużo od maleńkości, od małego chłopaka pisał listy. Nieraz te listy były jedno-dwuzdaniowe, ale pisał ich bardzo, bardzo wiele i te listy zostały wydane. Namawiam was, sięgnijcie sobie do tej książki. Dobrze jest czasem popatrzeć na konkretnego człowieka. Co z tych dwóch książek widać wyraźnie? Pierwsza rzecz to jest wiara tego chłopaka, młodego mężczyzny. To jest wiara, która, słuchajcie, musiała się przebić przez taką pobożną, sztywną, limitowaną religijność. Nie? To znaczy Pier Giorgio żył w rodzinie, która teoretycznie była chrześcijańska, tradycje, zwyczaje chrześcijańskie, kilku zaprzyjaźnionych księży, a jakże? Po co? Po to, żeby gwarantowali, że w tej rodzinie nie dojdzie do żadnej przesady w pobożności, że Pier Giorgio na pewno nie zostanie księdzem, a jeśli się ożeni, to tylko z kobietą, którą rodzice mu wybiorą. I żeby było, wiecie, tak równiutko, sztywniutko, żadnych emocji, nic dodatkowo, żadnego radykalizmu, pobłogosławione przez zaznajomionych duchownych. I to rozumiecie, niby jesteście w środku chrześcijaństwa, który jest sztywną skorupą, jest takim gorsetem na ciebie nałożonym, niby wszystko jest, tylko życia nie ma. I w takim świecie jest najpierw mały chłopak, który mając kilka lat odkrywa, że w chrześcijaństwie najważniejsza jest, jeśli się da, to codzienna komunia święta. Bo chodzi o spotkanie z Nim. O spotkanie z Nim. Nie chodzi o pobożną praktykę, że codziennie przystępuję do Komunii Świętej. Chodzi o codzienne spotkanie z Jezusem, że chrześcijaństwo to jest spotkanie osób. Ty i On. Ty i On. Nie? I to jest doświadczenie, które się natychmiast przebija przez taką właśnie rutynę, przez zwyczaj, przez tylko i wyłącznie tradycję. To jest doświadczenie, nad którym byłoby warto pomyśleć. Bo pomyślcie, jak to jest, nie? Że my funkcjonujemy w takim społeczeństwie, gdzie wszystko jest. Wszystko jest. Mamy wszystkie instytucje i to mocne. Mamy katechezę w szkole, mamy wszędzie postawione kościoły, mamy jeszcze, chwała Bogu, ogromną liczbę księży, mamy jeszcze powołania. Wszystko jest, wszystko. Mamy grupy męskie, fantastycznie. Nie? Powiedzcie, jak to jest, że 1/3 małżeństw w Polsce się rozpada?